Dzień dobry. Za nami jest budynek, w którym urzęduje zawodowy kłamca na usługach Berlina Donald Tusk. Donald Tusk publicznie twierdzi, że żadnej zagrożenia z migrantami nie ma, że on jest przeciwko paktowi migracyjnemu, natomiast fakty pokazują zupełnie coś innego. Cały czas powstaje infrastruktura do przyjmowania uchodźców, do uchodźców tak naprawdę niemieckich, którzy oni nam podrzucają. My się na to nie godzimy. W ostatnich latach nie było takiego tematu, który łączyłby naród polski w tak dużym, w tak dużym poparciem dla sprzeciwu wobec migracji, z tak dużym poparciem dla jakiegokolwiek innego tematu. Ponad siedemdziesiąt procent Polaków jest przeciwna relokacji migrantów z Niemiec, z Francji i z innych państw Unii Europejskiej. My ich nie zapraszaliśmy, my się nie zgadzamy na to, by nasze bezpieczeństwo zostało złamane. Naszą granicą bezpieczeństwa, naszych dzieci, rodzin jest to, by Polska pozostała taka jest. Polska bez nielegalnej migracji. Nawet gdyby ta migracja miała być zalegalizowana, to nic nie zmienia. Fale migrantów nie mogą dotrzeć do Polski. Musimy zrobić wszystko, by zablokować. Dlatego organizujemy się jako Ruch Obrony Granic. Dlatego dwudziestego szóstego kwietnia będzie centralna, duża manifestacja, by pokazać sprzeciw narodowy wobec polityki prowadzonej przez Brukselę, przez Berlin i przez polski rząd, na którego czele stoi Donald Tusk. Jeżeli Donald Tusk jest przeciwko migrantom, jeżeli Rafał Trzaskowski, rząd Platformy Obywatelskiej, jeżeli tych migrantów ma nie być, to po prostu trzeba zrealizować te trzy postulaty, które były wymienione na początku. Kontrola na granicach, koniec z infrastrukturą do przyjmowania migrantów i wypowiedzenie traktatu migracyjnego. Dziękuję Państwu.
Teraz poproszę o